Idziemy do... Pierwszy raz tu jestem. Chleb dobry? Mogę spróbować? Zobaczę. Dobry. Co to piek? Bardzo dobry, to jest, to jest pszenny, nie? No tak.
Panie Ewuniu, to jest pszenno-żytni czy jaki chlebek? To jest pszenno-żytni.
Dobrze, bardzo dziękuję. To, to chlebek weźmiemy. Ale to można z te, ze stacji, nie? Tak, tak, tak. To tu można Dobrze, Idziemy do góry, tak?
Zapraszamy księdza biskupa. Idziemy do góry, tak.
A to dywan położyć.
Yy, prosimy.
To trzeba przejść przez dywan. O. Uszanować pracę.
Trzy godziny tu siedzi.
A ty jak masz na imię? Chodź do mnie, przywitaj się.
Cian.
Proszę?
Cisian.
Daj prawą rączkę. Jaki?
Cisian.
Krystian. A, mam dla ciebie obrazek, czekaj. Masz taki jeden mały i drugi, a chodź, a tam druga dziewczynka jest zaraz. Przyjdzie do mnie też.
Hania.
Hania, tak? Masz dwa.
Ola, chodź do księdza biskupa.
A ty jakie masz imię?
Hania.
Są jeszcze dzieci?
Ania, ładne. Masz.
U góry będą, dobrze.
U góry będą, tak. Dobra. A tu jest jeszcze, masz. Jakie masz imię?
Ola.
Ola. To chodźmy do, do góry.
Zapraszamy, chodź.
Ja się śmieję. Uważaj, Hania, cofnij się, uważaj trochę.
Wszyscy, wszyscy pod górę idą.
Idziemy do
Drugą stronę. Na rączki nie wziąć?
Chodź, Julku, idź. Ty filmuj.
Do środka, zapraszamy księdza biskupa.
Dochodzimy.
Zapraszamy wszystkich do środka.
To po raz pierwszy idę.
Nie ma, nie ma. Jest tylko ołtarz.
Proszę.
Za chwileczkę zobaczę, ja tylko powiem właśnie.
No to siadajcie, chodźcie, chodźcie.
Kto może, zapraszam, usiądźmy.
Tu jeszcze są na przodzie, chodźcie.
Dla dzieciaczków.
O, ja sobie tu siądę. O, ja tu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Witam bardzo serdecznie przede wszystkim księdza biskupa, ekscelencję, biskupa ordynariusza diecezji świdnickiej i witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Kaplica Podwyższenia Krzyża Świętego, w której się znajdujemy, proszę księdza biskupa, została wbudowana w tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku i służyła tutejszej społeczności. Miejscowość ta miała różne nazwy. Ostatnia przedwojenna nazwa to była nazwa Szajbe, dzisiaj Boguszyn. I tutaj w Boguszynie witamy pana wójta, zapraszamy, zapraszamy tutaj koło księdza biskupa.
Tam się jeszcze Stanisław.
Bardzo proszę, panie inżynierze.
O jest, pan Stanisław, panie Stasiu, cześć. Tu siadać miejsce tu. Tak, tak, proszę bardzo.
Ta kaplica służyła tutejszej społeczności, ale przez ostatnie lata była trochę zaniedbana. Yy, odprawiało się tutaj msze święte raz w roku na odpust Podwyższenia Krzyża Świętego i dopiero w sumie po świętach wielkanocnych przy pomocy wielu osób tutaj bardzo życzliwych, proszę księdza biskupa, udało nam się tę kapliczkę trochę wyremontować, bo nie mogliśmy za bardzo tu ingerować, ale to, co mogliśmy, to uczyniliśmy i bardzo mi tutaj pomagali. Pan Janusz wraz z małżonką, pan Kazik, pan Edward, pan inżynier, rodzina tutaj pomagali też przy sadzeniu, pani Danusia, która sadziła drzewka, wiele, wiele osób, pani Jola, która tutaj nam też pomagała i rodzina Marka i Ewy też ufundowali tę drogę krzyżową, o którą będę prosił księdza biskupa o poświęcenie. Każdy tutaj z osób, nie sposób wszystkich wymienić, ale każdy miał tutaj swój udział w tej kaplicy. I ta kaplica, jak widać, żyje. Tradycją tej kaplicy jest także to, że odbywają się tutaj śluby, msze święte z udziałem sakramentu małżeństwa i po ślubie każda para sadzi swoje drzewo. Później ma tabliczkę, bo tak jak jest w tradycji, drzewo, dom i syn to należy do każdego małżeństwa. Drzewo już mają z głowy, proszę księdza biskupa, o resztę muszą się starać.
Ale tutaj przede wszystkim także chciałbym podziękować panu wójtowi też, który nam pomógł bardzo tutaj przy tej kaplicy. Mamy i wysypane i kamień, nie ma błota, jest w miarę tak i ogrodzone z nadleśnictwa, właśnie tutaj z Barda. Nie mógł być pan nadleśniczy, ale bardzo, bardzo chcę podziękować wszystkim, którzy mają tutaj swój jakikolwiek udział. I dlatego dzisiaj prosiliśmy księdza biskupa właśnie tutaj do tej kaplicy Podwyższenia Krzyża Świętego. Ten obraz, jak widać, przeszedł już jakąś swoją historię. Był ukradziony raz i na granicy został zatrzymany i wrócił po, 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 ponownie do tej kaplicy. Ale te zniszczenia świadczą o tym, co, że coś tutaj się działo w tej kaplicy. Coś niedobrego, ale na szczęście jest ten obraz z nami, a przede wszystkim ta kaplica Podwyższenia Krzyża Świętego y, mówi i przypomina nam wszystkim, że w tym znaku, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską i Polak Polakiem właśnie pod krzyżem. Tutaj jest tablica pamiątkowa y, osób, które zginęły w czasie pierwszej wojny światowej i właśnie należeli tutaj do tej miejscowości, która nazywała się Szajbę. Tu są nazwiska osób, którzy zginęli. Samo wyposażenie kaplicy to już jest, to już są cza- czasy powojenne. Yy, praktycznie wszystko oprócz ołtarza chyba i tylko obrazu głównego pozostało jeszcze z tamtych lat. Natomiast resztę jest już powojenne. Ksiądz prałat Oślizlok tutaj odprawiał msze święte. No i później ksiądz Stanisław, mój poprzednik, też odprawiał raz w roku msze święte odpustowe. Dlatego bardzo serdecznie i witamy księdza biskupa i prosimy o modlitwę koronką do miłosierdzia Bożego właśnie tu w tym miejscu i o błogosławieństwo księdza biskupa dla nas wszystkich, którzy tworzymy, zaczynamy tworzyć wspólnotę i parafialną, wspólnotę rodzinną, tak bym chciał. Wszyscy się uczymy, wszyscy się uczymy, wszyscy się poznajemy, ale chciałbym, żeby właśnie tutaj przede wszystkim Chrystus był uwielbiony, ten, który za nas umarł i zmartwychwstał. Bardzo prosimy księdza biskupa o słowo i o błogosławieństwo.
Najpierw parę słów powiem, a potem się pomodlimy koronką miłosierdzia Bożego i na końcu udzielę błogosławieństwa. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, że mnie tu przyprowadził, bo ja jestem już teraz dziesiąty rok biskupem. Jeszcze nie ma całej dziesiątki, ale już będzie, jest na drodze, prawda, bo dziewięć minęło dwudziestego piątego marca w tym roku.
Tak, ale tu jeszcze nie byłem, chociaż Kłodzko znam, tu bywam dosyć często. Tu byłem też u sióstr franciszkanek szpitalnych, prawda, przy drodze w tej kaplicy. Natomiast tu jeszcze nikt mnie nie przyprowadził. Bardzo dziękuję księdzu Krzysztofowi, że właśnie tu dzisiaj mamy spotkanie z grupą takich eleganckich ludzi tutaj. No i co? I przychodzą do kaplicy, która jest kaplicą czynną, prawda? Tak jest odremontowana. Tak i miło mi tu popatrzeć i y, miło, miło usłyszeć tę historię, którą ksiądz proboszcz przypomniał, i chciałbym bardzo serdecznie po, podziękować wszystkim tym, którzy się przyczynili do, do tego, że kaplica jest w takim stanie, jakim jest. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, bo zawsze proboszcz to jest ten dyrygent, prawda, ojciec wspólnoty parafialnej, ale proboszcz też bez wiernych to by no, mało znaczył, tak jak generał bez wojska, tak proboszcz bez wiernych, prawda, też no, nie za wiele może. A dzięki wsparciu ze strony wiernych może wiele, prawda, dzieł dokonywać. I dlatego też wdzięczność moja nie tylko płynie do księdza proboszcza, ale do wszystkich was, szczególnie do tych osób, które ksiądz proboszcz przed chwilą wymienił. Wymienił, bo on to na co dzień z nami, to potrafi imiona powiedzieć. Ja tego nie potrafię, ale jesteśmy wszyscy jedną rodziną, bo kochamy Pana Boga, wierzymy w Pana Jezusa, kochamy Jego Matkę, która jest naszą matką. Tak, i dlatego czujemy się właśnie zawsze w Kościele jak w rodzinie, jak właśnie wśród najbliższych krewnych. Bardzo dziękujemy Panu wójtowi, Panu Stanisławowi, tak, który jest takim dobrym gospodarzem tu ziemi, ziemi kłodzkiej, i dziękujemy za takie życzliwe odnoszenie się do księży proboszczów, którzy po prostu mają różne prace do wykonania i wiem, od dawna już wiem, że pan wójt, pan Stanisław jest bardzo taki życzliwy dla parafii tutaj, które należą do jego gminy. Serdecznie Bóg zapłać i wszystkim osobom tutaj wymienionym, które były zaangażowane w renowację tej kaplicy, bardzo dziękuję. I no, ksiądz proboszcz mówił już na plebanii, tu to powtórzył, że tutaj chętnie, prawda, zawiązują się małżeństwa, przyjmują sakrament małżeństwa, bo takie jest, ludzie tacy, ludzie lubią takie właśnie, takie, prawda, z, jakieś takie troszkę zakątki, takie urocze zakątki, a tu jest taki miły, uroczy zakątek, nie jest właśnie Za wielki, tak sam raz dla gości weselnych, prawda? No więc to też jest dobry znak. No póki co to tutaj, no niech ten, niech ten, ta kaplica będzie taka żywa, to znaczy, żeby tutaj się właśnie ludzie gromadzili na, czasem na mszę świętą, do nabożeństwa, tak, bo Kościół powinien właśnie być taki ożywiony, nie ciągle zamknięty, ale, ale wypełniony zawsze żywymi kamieniami, jakimi jesteśmy my, prawda, jako, jako żywe kamienie tej świątyni, prawda, duchowej, tej świątyni żywej, która się nazywa Kościołem, bo jest Kościół przez małe K, to jest budowla, to jest świątynia, prawda, i Kościół przez duże K to jest y, wspólnota ludzi, którzy wierzą w Pana Jezusa, wierzą, że Jezus na krzyżu nas odkupił i że żyje w Kościele i że ten Kościół przez wieki prowadzi. Faktycznie ten y, obraz wygląda na bardzo taki historyczny. Y, tak, to jest y, wizerunek krzyża, Matka Boża, rzadko kiedy tak, tak jest przedstawiona, żeby właśnie patrzyła z taką, z takim, prawda, no, przejęciem i z taką miłością na swojego syna. Tak, i święty Jan też ma ręce złożone. To jest ta właśnie, te, te dwie najważniejsze osoby, które były pod krzyżem. Tu jeszcze chyba jest też i Maria Magdalena, bo też była pod krzyżem. No więc tam, jak porównujemy mężczyzn i kobiet, to myśmy przegrali, bo był Jan, jeden, jeden mężczyzna, i była y, Maryja i Maria Magdalena, więc dwa do jednego, prawda? Także, a to bardzo ważne, bo Golgota jest miejscem szczególnym, bo tam, y, tam Pan Jezus oddał za nas swoje życie. Ja byłem niedawno, w tym roku, w Ziemi Świętej. To było w marcu. W tej chwili się książka drukuje, taka wspomnieniowa. Tu chyba też ktoś z Kłodzka był w tej pielgrzymce, tak, z okolic, takie, takie wspomnienie o każdym dniu, gdzieśmy byli. Jest homilia też, prawda, została nagrana, przepisana i będzie umieszczona. Mówiłem w Betlejem homilię, w Wieczerniku, prawda, gdzie była ostatnia wieczerza, też na, na, na Kalwarii, Tajemnica Bożego Grobu, to kiedyś tę książkę właśnie przekażę księdzu proboszczowi. A w każdym razie to jest to miejsce święte. Dlatego Bardzo dziękuję i cieszę się, że żeście uratowali tę kaplicę przed zniszczeniem, tak, bo ona była wybudowana po to, żeby no, Pan Bóg był tutaj czczony, wielbiony, żeby tutaj właśnie no, był znak wiary, bo każda budowla sakralna jest znakiem wiary, jest znakiem wiary, znakiem, że ludzie kochają Pana Boga i że budują nie tylko domy mieszkalne, gdzie mieszkają, gdzie odpoczywają, ale także domy dla Pana Boga, gdzie się gromadzą, żeby sprawować, yy, prawda, świętą liturgię, żeby się modlić. Tak więc życzę, żeby tutaj no, ta kaplica była taka, prawda, żywa, była takim magnesem, który będzie was przyciągał. Ja tu po raz pierwszy jechałem tą, tą uliczką do góry, no i widzę, że to do kościoła parafialnego jest kawałek chyba stąd.
Tak, kawałeczek.
Tak, dzisiaj wprawdzie są samochody, ale czasem trzeba na piechotę przejść, tak to niby dla zdrowia dobrze, ale też jak warunki są zimowe, no to jest trochę gorzej, prawda?
Dzieci ze szkoły na Dzień Patrona tutaj przychodziły na przykład, właśnie ze szkoły.
Tak, tak jest, no.
Bo jest takie przejście bezpieczniejsze pod wiadukt.
Tak. To teraz się pomodlimy. Można stać, czy klęczeć, czy siedzieć. Tak, ja sobie klęknę.